Gminy Bogoria, Rady Miejskiej. Witam serdecznie wszystkich słuchających i oglądających transmisję. Witam wszystkich pracowników Urzędu Gminy wraz z panią wiceburmistrz Zamielą, jak również panią skarbnik Ewę Gajek. Witam serdecznie Państwa radnych. Informuję, że w nawiązaniu do rozporządzenia Parlamentu Europejskiego i Rady Unii Europejskiej w sprawie ochrony osób fizycznych w związku z przetwarzaniem danych osobowych i w sprawie swobodnego przepływu takich danych przebieg obrad będzie transmitowany na stronie internetowej BIP Urzędu Gminy w Bogorii oraz kanał YouTube w celu transparentności działań gminy. Proszę Państwa radnych teraz o potwierdzenie obecności w systemie. Stwierdzam, że na dzisiejszej sesji jest kworum. Przechodzimy teraz do porządku obrad. Kto z Państwa chce zabrać głos? Proszę Pani skarbnik Ewa Gajek.
Proszę o przyjęcie do porządku obrad projektu nr 3 i 4 uchwał po zmianach.
Dziękuję. Proszę o wprowadzenie głosowania. Proszę Państwa radnych o głosowanie w sprawie przyjęcia porządku obrad po zmianach.
Stwierdzam, że porządek obrad po zmianach został przyjęty. Odczytam teraz. Porządek obrad sesji w dniu 25 stycznia 2024 roku po zmianach. Pierwsze. Otwarcie sesji i stwierdzenie kworum. 2. Porządek obrad sesji. 3. Powołanie sekretarza obrad. 4. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany w uchwale Rady Gminy Bogoria nr 67 przez 567 przez 2023 z dnia 29 grudnia 2023 roku w sprawie uchwalenia budżetu Gminy Bogoria na 2024 rok, projekt nr 2 przez 2024. 5. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej na lata 2024-2036, projekt nr 3 przez 2024 po zmianach. 6. Podjęcie uchwały w sprawie zmian budżetu Gminy Bogoria na 2024, projekt nr 4 przez 2024 po zmianach. 7. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej, projekt nr 5 przez 2024. 8. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej, projekt nr 6 przez 2024. 9. Zamknięcie obrad sesji. Przechodzimy teraz do powołania sekretarza obrad. Proszę o podawanie kandydatur.
Wiesław Barabasz.
Czy pan radny Wiesław Barabasz wyraża zgodę? Dziękuję. Proszę państwa radnych o głosowanie w sprawie powołania pana Wiesława Barabasza jako sekretarza dzisiejszych obrad. Stwierdzam, że sekretarzem dzisiejszych obrad jest pan radny Wiesław Barabasz. Przechodzimy do punktu czwartego. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany w uchwale Rady Gminy Bogoria nr 67 przez 567 przez 2023 z dnia 29 grudnia 2023 roku w sprawie uchwalenia budżetu Gminy Bogoria na 2024 rok. Projekt nr 2 przez 2024. Otwieram dyskusję.
Nie widzę, dziękuję. Proszę o opinię Komisji Budżetu, Rolnictwa i Inwestycji. Panie Przewodniczący.
Komisja Budżetu, Rolnictwa i Inwestycji pozytywnie zaopiniowała wyżej wymieniony projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę o głosowanie w sprawie tej uchwały. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Przechodzimy do punktu piątego. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej na lata 2024-2036, projekt numer 3 przez 2024 po zmianach. Otwieram dyskusję.
Pani Przewodnicząca, ja mam takie pytanie. Znaczy tu jest prośba do Pani Skarbnik, żeby może Pani Skarbnik wytłumaczyła radnym, co zostało zmienione, żeby wszyscy wiedzieli w projekcie numer 5.
Proszę, Pani Skarbnik Ewa Gajek.
W wieloletniej prognozie finansowej zostały zmienione kwoty dochodów i wydatków zgodnie z uchwałą z 9 stycznia, ponieważ wtedy nie było wieloletniej prognozy finansowej i z tą uchwałą, która będzie dzisiaj w sprawie zmian budżetu, czyli dostosowane dochody i wydatki do podjętych przez Radę Gminy uchwał budżetowych. I w wykazie przedsięwzięć w załączniku numer 2 zwiększono limit roku 24, czyli przeniesiono część z poprzedniego roku i dodano nowe zadanie do przedsięwzięć, które było w ubiegłym roku zadaniem rocznym, a w tej chwili jest zadaniem wieloletnim. Ja mówiłam o nim na poprzedniej sesji, ponieważ zadanie było zrealizowane w 2023 roku, a sama zapłata przeszła na rok 2024, ponieważ faktura była w ostatnich dniach grudnia, już nie byliśmy w stanie zapłacić za to zadanie. I na poprzedniej sesji też zwiększyliśmy przychody o 315 696 zł 8 groszy z tytułu środków, jakie pozostały jeszcze na rachunku bankowym ze środków Funduszu Inwestycji Lokalnych i w wieloletniej prognozie finansowej jest dostosowany ten deficyt i te przychody po tych zmianach, czyli przychody 6 109 633 zł w tej chwili, a deficyt wynosi 4 754 zł 633 grosze i 45 groszy.
Dziękuję. Czy jeszcze ktoś ma pytania? Zamykam dyskusję. Proszę o opinię Komisji Budżetu, Rolnictwa i Inwestycji.
Komisja Budżetu, Rolnictwa i Inwestycji pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę Państwa radnych o głosowanie w sprawie podjęcia tej uchwały.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Przechodzimy do punktu szóstego. Podjęcie uchwały w sprawie zmian budżetu gminy Bogoria na 2024 rok. Projekt numer 4 przez 2024 po zmianach. Otwieram dyskusję. Czy ktoś ma jakieś pytania? To prosimy panią skarbnik Ewę Gajek o zabranie głosu.
W projekcie uchwały w załączniku numer 1 w planie dochodów zwiększamy dochody w sumie o 383 789 zł 11 groszy, z tym, że zmniejszamy dochody o 182 049 zł w dziale 600. Te dochody były planowane, to są dochody Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, które były planowane w dochodach roku 24, ponieważ zdążyły wpłynąć środki na rachunek bankowy ostatniego 29 grudnia. Te środki znalazły się w tej chwili w przychodach budżetu. One są przeniesione do przychodów. Zwiększamy wpływy z tytułu odszkodowania za przejęte nieruchomości pod obwodnicę Bogorii. Mamy dwie decyzje, z tym, że od tych decyzji musimy jeszcze zapłacić podatek VAT, więc to jest w wartości netto 335 088 zł i zwiększamy większe wpływy z podatku z opłaty eksploatacyjnej o 230 tysięcy złotych i w ośrodku pomocy społecznej zwroty nienależnie pobranych świadczeń rodzinnych i świadczeń z funduszu alimentacyjnego. Natomiast w załączniku numer 2 po stronie dochodowej, poza przeniesieniami takimi drobnymi pomiędzy paragrafami, jest zwiększenie środków na pomoc finansową dla powiatu na dwa przejścia dla pieszych dotyczące podjętych uchwał 29 grudnia i będą do tego uchwały szczegółowe o 94 302 zł. Wyregulowanie wynagrodzeń po zmianach w administracji publicznej o kwotę 364 558 zł. Zwiększone środki na ochotnicze straże pożarne 8481 zł.
I te zwroty, które dotyczą pomocy społecznej, zasiłków i zmniejszenie kwoty 90 tysięcy złotych z pozycji numer 10 w zadaniach inwestycyjnych rocznych. To jest zadanie zakup samochodu typu van i te środki zostały przeniesione na tą pomoc finansową dla powiatu. Dziękuję.
Dziękujemy za wyjaśnienia. Proszę teraz o opinię Komisji Budżetu, Rolnictwa i Inwestycji.
Bardzo dziękuję. Komisja Budżetu, Rolnictwa i Inwestycji pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę Państwa radnych o głosowanie w sprawie podjęcia uchwały w sprawie zmian budżetu gminy Bogoria na 2024 rok. Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Przechodzimy do punktu siódmego. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej. Projekt numer 5 przez 2024. Otwieram dyskusję. Czy potrzeba wyjaśnień? Nie widzę. Dziękuję. Proszę o opinię Komisji Budżetu, Rolnictwa i Inwestycji.
Komisja Budżetu, Rolnictwa i Inwestycji pozytywnie zaopiniowała wyżej wymieniony projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję, Panie Przewodniczący. Proszę Państwa radnych o głosowanie w systemie nad uchwałą. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Przechodzimy do punktu ósmego. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej. Projekt numer 6 przez 2024. Otwieram dyskusję. Dziękuję. Proszę o opinię Komisji Budżetu, Rolnictwa i Inwestycji.
Komisja Budżetu, Rolnictwa i Inwestycji pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę Państwa radnych o głosowanie w systemie nad podjęciem tej uchwały. Stwierdzam, że uchwała została podjęta.
Szanowni Państwo, jako przewodnicząca Rady Miejskiej Bogorii i w imieniu pana burmistrza Marcina Adamczyka serdecznie zapraszam nie tylko wszystkich obecnych, ale przede wszystkim wszystkich mieszkańców gminy Bogoria na uroczystą sesję Rady Miejskiej, która odbędzie się 11 lutego 2024 roku o godzinie 12. Rozpoczniemy uroczyste obchody oczywiście od mszy świętej w Sanktuarium Matki Bożej Pocieszenia w Bogorii o godzinie 10:30. Potem przejdziemy do Gminnego Ośrodka Kultury i tam w sali widowiskowej wraz z zaproszonymi gośćmi odbędzie się ta właśnie uroczysta sesja Rady Gminy. Dziękuję. Radni otrzymają stosowne materiały w terminie. Zamykam obrady sesji.